No powiedz, co się stało.
Zadzwoniłeś do mnie wczoraj rano. Bałeś się, Piotruś.
Zeznał pan, że się pokłóciliście.
Nie pamiętam. Stało się coś.
Pracuję dla jakiejś organizacji, dla stowarzyszenia lokatorów, coś takiego.
Czego się tak bardzo bałeś? Wiem tyle, że przyszli po niego, rozumiesz?
Trzeźwiejąc, człowiek przypomina sobie rzeczy.
Marcin, jest coś, czego mi nie mówisz?
Pytałem, czy mąż używał przemocy w domu.
W mojej pracy niedobrze zakładać na starcie, że się wie.
Pamięć to prawda. Prawda to ból.
To niekoniecznie jest połączone.
Wymyśliłem sobie to wszystko.
Ty doskonale wiesz, co zrobiłeś. Nienawidzę cię. Wszystko ci przypomnę.